Cześć, witam w swoim kanale. Na jednym z ostatnich filmów pokazywałem Wam, jak sadzić truskawki, jak je przygotować do sadzenia. Jak widzicie, jednak sadziłem na trzy rządki, bo tyle miejsca im wystarczy. Pomiędzy rzędami jest dwadzieścia pięć centymetrów, pomiędzy truskawkami piętnaście dwadzieścia. Nie mierzyłem, ale średnio jest między piętnaście a dwadzieścia centymetrów. A w tym filmie chcę Wam powiedzieć o jednym z, moim zdaniem, bardzo ważnych zabiegów, jakie należy wykonać właśnie teraz z takimi truskawkami. I może się to wydawać niektórym dziwne, niektórym śmieszne, ale jest to ściółkowanie. Ściółkowanie truskawek. Wiadomo, nie będziemy ich ściółkować takich, jak one są teraz agrowłókniną. Ja do ściółkowania użyję przerobionej kory. Ona już jest trochę przerobiona, trochę źle przekompostowana. Z dwóch powodów. Po pierwsze, oszczędzę pieniądze. Oszczędzę pieniądze z racji tego, że ściółkowanie bardzo poprawia strukturę ziemi, ale wyściółkowana, wyściółkowane podłoże nie pozwala tak szybko tej ziemi wysychać. Okrywa od wiatru podłoże i o wiele więcej wilgoci pozostaje w podłożu, co dzięki temu truskawki, ale też inne rośliny, które są, przy-, są wrażliwe na niedobory wody, takie jak borówki, po prostu tej wody w podłożu jest o wiele więcej. Dzięki temu, druga sprawa, zaoszczędzimy, zaoszczędzimy pieniądze. Raz, że na wodzie zaoszczędzimy nieco czasu, ale też ściółkowanie stwarza barierę dla roślinności. Pomiędzy tymi naszymi truskawkami nie będzie tak dużo chwastów, więc też zaoszczędzimy sobie bardzo dużo pracy. Można tak wysypywać, można sypać z całej doniczki. Tak jak widzicie, ściółkowanie ma bardzo wiele korzyści.
Oczywiście będą też głosy, że truskawek się nie ściółkuje, że nie trzeba ściółkować, ale powiem Wam tak, każda, każdy zabieg, dzięki któremu mamy mniej pracy w ogrodzie, jest dla nas na plus. Wiadomo, nie chodzimy do ogrodu za karę, tylko chodzimy, bo chcemy. Na koniec należy delikatnie truskawki odgarnąć, rozgarnąć, tą korę odkryć, jeśli zasypaliśmy, i mamy gotowe. Jest to bardzo prosta zabieg, bardzo prosta sprawa, ale przynosząca wiele korzyści. Dlatego ja ze swojej strony polecam Wam wyściółkować truskawki, wyściółkować inne rośliny, ściółkować uprawę warzyw, bo to też jest dość ważne. Też nam zaoszczędzi to dużo pracy. Ja ściółkuję sobie resztę. Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do obejrzenia innych. Na razie, cześć.